Cześć wszystkim, ja jestem Ola i dzisiaj Was zapraszam na What's on my iPhone i jest to już trzeci tego typu film w moim wydaniu, więc to w ogóle dziwne, ale prosiliście o niego, dlatego on powstaje. Jeżeli ktoś z Was ma zamiar się kłócić o to, czy ten film powinien się nazywać What's on my phone, czy What's on my iPhone, czy What's on my iPhone siedem i tak dalej, yy, czy ja mam tego iPhone'a, żeby się pochwalić, czy nie, tego typu kłótnie są w komentarzach pod moim poprzednim filmem What's on my iPhone siedem. Także jak ktoś chce sobie pomarudzić, to niech pisze tam komentarze. Ten film powstaje dla osób, które jakby rozumieją puentę płynącą z tego filmu. I w ogóle nie wiem, to jest jakaś taka dziwna zależność, że yy, nagrywam już trzeci tego typu film i każdy powstaje właśnie w okresie, kiedy wyjeżdżam. Pierwszy powstał, jak byłam na Fuercie, drugi yy, jak yy, leciałam do Dubaju, a teraz właśnie trzeci powstaje, kiedy ja lecę... A nie powiem wam gdzie, lecę dosłownie na drugi koniec świata, który było moim jednym z największych marzeń zaraz po Dubaju. To zapraszam was na Snapchata i Instagrama, głównie na Snapa, bo tam możecie właśnie dokładnie śledzić moją podróż. I zresztą jak macie mnie na Snapie, to już wiecie, gdzie jestem właśnie. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzednich filmów, to tylko powtórzę, że ja mam iPhone'a siedem w kolorze różowego złota i mam trzydzieści dwa giga i to mi w zupełności wystarcza. Jest to dla mnie taka pojemność idealna i zawsze mam tak pięć giga co najmniej wolne, aktualnie mam chyba dziesięć. Tutaj z przodu mam oczywiście szkło hartowane i w tym momencie jest ono trochę zbite, bo wiecie, wakacje, dużo się dzieje, także po wakacjach je sobie na pewno wymienię. Jeżeli chodzi o case'y, to mam tylko jednego z White Flower Cases od Jessie'ego i to jest jedyny case, który mam, który noszę. Ta, I tak wygląda mój telefon, tak jak mówiłam, mam teraz trochę pozbijaną tą szybkę, ale są wakacje, więc to nic. O, oczywiście odblokowuję telefon odciskiem palca, nawet za szybko się to czasami dzieje. Tak wygląda moja tapeta, aktualnie mam zdjęcie z Oskarem, ale to często w sumie zmieniam w zależności zazwyczaj od wyjazdów. No i ja mam trzy strony tutaj oczywiście na tapecie. Od roku się nic nie zmieniło, musi być gdzieś Jay, albo The Neighborhood, albo Oscar. Praktycznie w, gdzieś w tej okolicy zawsze moja tapeta y, jest usytuowana. Oczywiście tutaj mamy ten taki panel dowodzenia, gdzie mamy jakieś odliczania, pogodę i alarm i tak dalej, datę. Na tym dolnym niezmiennym pasku mam muzykę. Jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, że ja głównie muzyki słucham przez Spotify'a, ale z racji wyjazdów i braku internetu yy, to sobie pościągam trochę piosenek, ale to też jest coś, co trzeba zaktualizować. Także tutaj wyjątkowa jest muzyka. Dalej Messenger, tego chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Dalej mamy Safari, czyli przeglądarkę internetową. O, tutaj akurat mamy licznik subów, który szaleje. I ustawienia, wiadomo. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o tę stronę, to tak, oczywiście na pierwszej mam to, czego używam najczęściej. Zaczynając od góry telefon, wiadomości, wiadomo. WhatsApp i Viber też pewnie wszyscy znają, czyli takie też komunikatory, coś typu Messenger. Zazwyczaj jak jestem za granicą, to właśnie z nich korzystam, albo właśnie z moimi znajomymi za granicą, albo po prostu z ludźmi z Polski, jak jestem za granicą. Mój mail, czyli aplikacja Gmaila, oczywiście wszystkie moje social media, które ogólnie wam tu pokazuję, macie oczywiście w opisie.
Facebook, tego też y, chyba nikomu przedstawiać nie muszę, możecie mnie na moim prywatnym Facebooku obserwować, y, albo najlepiej dołączyć, ops, nie tu, do mojej grupy na Facebooku Alexxis Team, zapraszam serdecznie. Mam też aplikację Manager Stron, ogólnie jej nie lubię, ona jest strasznie niedopracowana, ostatnio się trochę w niej pozmieniała, ale to jest ogólnie aplikacja, przez którą yy, tutaj yy, mam mojego fanpage'a, z wami ogólnie mój fanpage nie żyje. Yy, co widać po ilości lajków, jakoś wolę mieć z wami kontakt gdzieś tam na Insta i w ogóle Snapchat i przez grupę na Facebooku, także mój fanpage trochę umiera, ale możemy go ożywić, także zapraszam was do właśnie polubienia mojej strony. Mam też aplikację Skype, ale szczerze mówiąc w ogóle z niej nie korzystam. Oczywiście Snapchat, mojego Snapchata również możecie dodać, ogólnie dużo wam snapuję. O, widzicie jak nagrywam. <laughs> Mam też oczywiście Instagrama, gdzie wczoraj wybiło trzydzieści tysięcy, więc też was na mojego Insta zapraszam, dodaję tu strasznie dużo, zwłaszcza teraz w wakacje, jak dużo jeżdżę. Twitter, z Twittera w ogóle nie korzystam, oczywiście możecie mnie obserwować, ale tutaj nic nie dodaję, bardziej śledzę moich idoli i właściwie na tym mój Twitter się kończy, nawet z tego za bardzo korzystać nie umiem. No i Ask, na Asku odpowiadam wam na pytania. Yy, ogólnie jednocześnie nienawidzę i uwielbiam tą aplikację w zależności od dnia i jakie pytania dostaję, ale tutaj zawsze możecie mnie spytać, tu w sumie najszybciej chyba odpowiadam. YouTube, wiadomo, i Studio YouTube, czyli właśnie moja ulubiona aplikacja, jeżeli chodzi o bycie youtuberem, ponieważ stąd mogę sobie nadzorować wszystkie filmy, mogę też sobie tutaj czytać wasze komentarze, wiecie, dodane chronologicznie, czyli o, jak ktoś dodał jakiś komentarz pod jakimś moim starym filmem, to ja to widzę i tak właśnie nie musicie pisać łapkujcie, żeby widziała, bo ja naprawdę widzę wszystkie komentarze. Dalej mam Tidala, czyli coś typu Spotify. Dopiero to zainstalowałam i w sumie jeszcze z tego nie korzystałam, ale jak przetestuję i sprawdzę, czy to jest fajne, lepsze od Spotify'a, czy nie, to dam wam znać. No i właśnie mam mojego ukochanego Spotify'a, ja tu zawsze słucham muzyki. Tu mnie też możecie obserwować, mam swoje playlisty, w sumie dawno żadnej nie tworzyłam, ale tutaj właśnie głównie słucham muzyki. Oczywiście wszyscy się ze mnie śmieją, bo nie mam premium, no ale cóż. Shazam, kolejna muzyczna aplikacja, moja chyba jedna z ulubionych w ogóle na telefon. Czyli po prostu jak nie znacie jakiejś piosenki, która leci, to tutaj włączacie i ona wam wysłuchuje i pokazuje wam, jaki to jest tytuł. Ona też teraz działa przez Snapa, że jak leci jakaś muzyka, wystarczy przytrzymać ekran i też wyszukuje, także to też jest bardzo spoko. Tłumacz Google <laughs> przydaje się teraz w wakacjach, jak byłam we Włoszech, w sumie z niego trochę korzystałam. I App Store, czyli miejsce, skąd pobieram wszystkie aplikacje. Przechodząc na drugą stronę, tu się w sumie troszeczkę dzieje i są mniej popularne aplikacje. Zaczynamy standardowo, czyli aparat, zdjęcia, kalkulator, zegar, notatki i kalendarz. Dalej mamy pogodę. Przestawiłam się z powrotem na tę iPhone'ową i z niej korzystam.
Mam tu właśnie miejsca, w których jestem, bywam często albo byłam ostatnio. I mamy a propos pogody folder Travel, gdzie mam takie różne aplikacje przydatne do podróżowania. Pierwsza to jest Been i tutaj po prostu ostatnio w sumie aktualizowałam, ale jeszcze nie skończyłam, czyli to jest aplikacja, w której uzupełniacie, w jakich krajach byliście. No i nawet tutaj macie taką mapkę trzy D, która wam się obraca i tu właśnie super widać, gdzie już byliście. Dalej oczywiście Google Maps, mapy to też są aplikacje, które już były na telefonie. Dalej mamy Booking, czyli aplikację, gdzie sobie przeglądam jakieś hotele, miejsca i w ogóle. Jak dojadę, to wiadomo. I dalej mam Airbnb, czyli również aplikację, gdzie można szukać jakichś fajnych wycieczek, zakwaterowań, hoteli i w sumie to nawet wolę od Bookingu. Tutaj właśnie macie różne takie wycieczki, jeżeli gdzieś jesteście na własną rękę, domy i kierunki, właśnie wycieczki. No ogólnie ta aplikacja jest według mnie lepsza nawet od Bookingu. Wakacyjni Piraci, czyli aplikacja, gdzie macie takie różne oferty, jakieś takie last minute i tak dalej. Jan- Janosik, czyli do jazdy autem, jakieś korki i tak dalej. Kurde, czemu mi się ciągle z tego wychodzi? I TripAdvisor, czyli sprawdzam y, po prostu jakby opinie o różnych miejscach. Album Photos, czyli tutaj y, oczywiście wchodzimy w sferę Instagrama. V S C O Cam, ciągle pytacie, gdzie przerabiam zdjęcia, to jest zawsze jedna i ta sama aplikacja, po prostu kombinuję i tutaj przerabiam wszystkie swoje zdjęcia na Insta. Dalej Layout, czyli aplikacja, gdzie możecie robić kolaże. Po prostu wybieracie sobie dowolne zdjęcia, układ i robicie kolaż. Snapseed, tą aplikację pobrałam niedawno, ale tu też macie różne filtry, to ogólnie działa na podobnej zasadzie jak V S C O, z tego co widzę. Dalej mam y, Adobe Photoshop Express, czyli to też zainstalowałam, o widzicie, to jest w ogóle jeszcze nieużywane. No tylko tu się trzeba zalogować, w tym też się jeszcze nie bawiłam. No i IndaHash, czyli aplikacja, której kiedyś używałam, która pozwala zarabiać na Instagramie, ale już przestałam i nie polecam, właściwie muszę ją usunąć. Kupony McDonald's, K F C, tak jak wiecie, staram się unikać jedzenia w takich miejscach, ale czasem się zdarza. Kalendarz, aplikacja Rossmanna, słynna teraz do promocji się przydaje i H and M-u. Ogólnie nie wiedziałam, że właśnie H and M to ma i wczoraj na zakupach będąc właśnie zainstalowałam. Tutaj też mam swoją kartę i jakby nabijam rabaty właśnie przez aplikację. Folder Extras, czyli aplikacje, których nie używam, używam rzadko, jakiś dyktafon, znajdź mój iPhone, Big Daylight, czyli właśnie aplikacja, która odlicza dni do jakiegoś wyjazdu, yy, jakieś tam właśnie Bitmoji, zdrowie, wallet, tego w ogóle nie korzystam i dysk Google, tutaj czasami jak z znajomym przesyłam zdjęcia, to właśnie przez dysk Google. No i Inspo, czyli Tumblr, Pinterest, We Heart It, tu chyba dużo dodawać nie muszę. I ostatnia strona to są gry. Candy Crush.
Weronika Glamisz-Milisz pozdrawiam i wszystkich też pozdrawiam, których zaraziłam tą grą. I pozdrawiam Polę, przez którą ja gram w tą grę. Tutaj po prostu układacie takie cukierki, ja już mam czterysta szesnasty poziom, tak żeby, nie wiem, zniszczyć jakąś tam galaretkę, żeby jakieś tam owoce spadły i tak dalej. No po prostu gra mega uzależniająca i moja ulubiona. Mam też Splashy Dots, pobrałam sobie to właśnie teraz do samolotu, do autokaru na różne podróże, kiedy nie mam internetu albo zasięgu, bo teraz w sumie po roamingu to już mam internet wszędzie w Europie. I ona polega po prostu na tym, że tutaj macie o, takie różne kropeczki. O Jezu, reklama, ale tu po prostu macie takie różne kropeczki i musicie je łączyć tak, żeby dojść do ostatniej i żeby wszystkie jakby były połączone. Subway Surfers to chyba wszyscy znają, Fruit Ninja tak samo. Restaurant Story dwa. Gra, w którą grałam w pierwszej gimnazjum i po trzech latach ją pobrałam bo, z powrotem, bo mi się przypomniało, ja już miałam pięćdziesiąty level, czyli ostatni. I teraz właśnie sobie ściągnęłam tą grę od nowa. I co, po prostu mam swoją restaurację, gotuję, ją urządzam i tak dalej. Jeżeli ktoś z was gra, to możecie mi podawać swoje niki i przyjść tam do mnie do restauracji, ja też was mogę poodwiedzać, także zapraszam serdecznie, Alexxis Ola. O, proszę bardzo, to jest moja restauracja, zaraz się z nią zajmę po nagraniu filmu, bo nie ma już jedzenia. Dalej mam Cooking Fever, to jest aplikacja, którą też zainstalowałam kilka dni temu i tu również prowadzicie swoją restaurację, ale ona polega na takim gotowaniu na czas i ogólnie zajmowaniu się klientami. Teraz mam akurat ósmy level, którego nie mogę przejść. No ale to po prostu gotujecie i w ogóle kiełbaski, bla bla bla. No i na koniec tic-tac-toe, również jak nie mam internetu, czyli po prostu kółko i krzyżyk z komputerem na dwóch graczy, jak kto woli. Także to tyle, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę, jeżeli tak. I do zobaczenia w kolejnym już niedługo. Pa, pa!